Czym jest miłość?
Ja gotuję zupę razem z mamą. Mama robi dobre ziemniaczki z sosikiem.
Miłość?
Kochamy się. Przytulić. Sercem? Że się y, rodzina. Ja przytulam się z babcią. Uśmiecham. Jak rysuję z tatą.
Co znaczy słowo kocham?
Lubię. To znaczy lubię cię. Przytulanie. Tui! Że, że, że cię kocham.
Lubię cię. To takie coś, kiedy się kochamy, dlatego że jesteśmy razem i spędzamy na przykład razem czas i coraz bardziej siebie kochamy.
Czym są walentynki?
Jak jest dzień walentynek?
Okazji dniu zimowego i pory roku, zimy.
Że ktoś się zakocha w innym? Um, kartki takie, które przesyłano do innych osób.
Kogo kochasz najbardziej?
Mm, babcię.
Kochasz?
Mamę i tatę. Tatę. Mamę. Tatę. Mamę. Dziadka. Mamę. Babcię. Mamę. Mamę. Mamę i tatę i całą rodzinę.
Co robią dwie osoby, które się kochają?
Lepią bałwana. Razem albo gotują. Całują się? Dają osobom buziacki. Przytulają cię! Yy, dają kwiatki. Kochać.